Dobry wieczór, mówi Państwu Conrado Moreno. Jest poniedziałek, dwudziesty szósty dzień stycznia, minęła godzina dwudziesta druga, pora na losowania gier Lotto. Dziś wystartował drugi etap kampanii Gdy grasz, wszystko gra. Kupując produkty Lotto otrzymujesz kupon promocyjny, który pozwala głosować na lokalne obiekty sportowe i kulturalne oraz wziąć udział w loterii. Do wygrania atrakcyjne nagrody. Zarejestruj kod, zagłosuj i sprawdź, czy wygrywasz. Głosowanie trwa do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Szczegóły na w w w kropka gdy grasz kropka p l. Jeśli za słynnym filmowym klasykiem nie lubią Państwo poniedziałków, to najwyższy czas to zmienić, wygrywając w grach Lotto. Główna wygrana w Multi Multi może wynieść nawet dwadzieścia pięć milionów złotych i takiej wygranej Państwu życzę. Rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb z osiemdziesięciu. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia dziewięć, jeden, sześćdziesiąt sześć, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści osiem, dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia siedem, liczba dwadzieścia siedem jest plusem. Trzy razy w tygodniu mogą Państwo wygrać w Lotto. Już jutro gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to dwa miliony złotych. Zachęcam do typowania szóstki nawet teraz na lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej Lotto. A teraz gra, w której wygrane padają najczęściej. Wczoraj w Białymstoku szczęśliwy gracz zdobył prawie czterysta tysięcy złotych. Gratuluję, zapraszam na Minilotto. Już za chwilę losujemy pięć liczb z czterdziestu dwóch. Trzymam kciuki za celne typowania i zaczynamy losowanie. Oto szczęśliwe liczby. dziewięć, sześć, czterdzieści dwa, szesnaście, trzydzieści siedem. Od kilku złotych do nawet kilku milionów takie wygrane zdobędą Państwo w zdrapkach. W sprzedaży jest zdrapka Paradiso. Tu czeka na Państwa siedem wygranych po dwieście tysięcy złotych oraz na przykład siedem po dwadzieścia tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad dziewięć milionów osiemset tysięcy złotych. I na koniec naszego spotkania przypominam o Eurojackpot. Jutro w tej grze do zdobycia będzie czterdzieści pięć milionów złotych. Życzę wysokich wygranych i zachęcam do gry w punktach Lotto i w internecie na lotto kropka p l, a także w aplikacji mobilnej Lotto. Dobrej nocy. Do usłyszenia.